Dzień dobry. My tu śmiechy, my tu chichy, a lekcje trzeba prowadzić dalej. Jak to mawiał nasz klasyk, jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanki swawola, ledwie karczmy nie rozwalą. No, a lekcje trzeba prowadzić. Wszystkiego dobrego z okazji Prima Aprilis. Ładne zadania zrobiliście. No, jestem z was dumny. Być może pani od matematyki też. Tego nie jestem pewien. Pasowałoby ją spytać. Okej. Tym razem omawiamy, tu już jest całkiem poważna sprawa, Sejm Wielki i Konstytucję trzeciego maja. Coś, co wam będzie się przewijało sto pięćdziesiąt tysięcy razy. Oj, batonika jadłem i czekolada została. Eee, jak już wspominałem wczoraj, w tym pięknym wierszyku, który specjalnie dla was, drodzy szóstoklasiści, zrobiłem, dopiero po dwudziestu pięciu latach od początku panowania Stanisława Augusta Poniatowskiego udało się zacząć jakieś poważniejsze reformy państwa przeprowadzać. Czyli dopiero w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku. Znaczy, sama koronacja Stanisława Augusta Poniatowskiego była w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym, ale umownie się przyjmuje, że panował zaraz po śmierci Augusta trzeciego Sasa, czyli od tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego. No wiecie, sejm koronacyjny trzeba było przeprowadzić, bezkrólewie i tak dalej, i tak dalej, i to schodziło czasami dosyć długo. I w tym tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku, i ta data jest warta zapamiętania, rozpoczął się Sejm Wielki. Dlaczego Sejm Wielki? Z paru powodów. Raz, że przeprowadził dosyć ważne reformy. Dwa, że trwał cztery lata, co było ewenementem w historii Rzeczpospolitej. No i trzy, że wielki, długi, długo trwał. To w zasadzie dwa i trzy to jest to samo. Dlaczego zaczął się te reformy zaczęto w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym, a nie na przykład w tysiąc siedemset siedemdziesiątym ósmym? Otóż w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym, a w zasadzie rok wcześniej, wybuchła wojna rosyjsko-turecka, która pozwoliła na to, żeby się Rosja trochę od nas odczepiła, bo sprawowała nad nami protektorat praktycznie od początku wieku osiemnastego. A dodatkowo jeszcze w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku Rosja zaczęła walczyć ze Szwecją, czyli dwie, wo-, dwie wojny, więc by mieli swoje zmartwienia.
Z a innymi zmartwieniami, tu raczej mniej Rosji, o, Rosji, przepraszam, rosyjskimi, tylko bardziej prusackimi i austriackimi, była, były działania Francji, która prowadziła dosyć agresywną walkę. Na przyszłych lekcjach dowiemy się, o co to była Wielka Rewolucja Francuska i to właśnie miało z tym związek, więc oni, że tak powiem, nie bardzo mogli sprawować nad nami taką większą opiekę. I zaczęto reformy, i tu już naprawdę poważne reformy. Od tego tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku wybrano marszałka. To jest bardzo ważne, bo Sejm nazywał się, był pod konfederacją tak zwaną, czyli nie można było go z-, zerwać przez liberum veto i mógł przez to cztery lata sobie trwać. Jego marszałkiem został Stanisław Małachowski, ważna postać do zapamiętania, taki symbol Konstytucji trzeciego maja. I obradowano sobie. Dwa lata obradował Sejm jakby powiedzmy jednej kadencji, a od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dwóch kadencji, tej poprzedniej i nowej, że tak powiem, czyli nowi posłowie doszli, podwójny skład, poważna sprawa, a jak doszło do podpisania Konstytucji trzeciego maja, to trochę już do podstępu i niewielu posłów było, bo się część rozjechała, ci, którzy mieli przyjść przegłosować e, reformy, zostali w Warszawie, reszta wyjechała, ale o tym za chwileczkę. Pierwszą taką ważną reformą było zwiększenie stanu armii z dwudziestu czterech, co było wcześniej zakontraktowane, do stu tysięcy i wiązało się to z tym, że szlachta i duchowieństwo zgodziło się na opodatkowanie siebie. To był ewenement, wcześniej nie pozwalali się opodatkować albo w wyjątkowych sytuacjach pozwalali, a tutaj miał być stały podatek i na szlachtę, i na duchowieństwo, który pozwalał finansować armię. Nie udało się tych stu tysięcy osiągnąć, udało się około sześćdziesiąt tysięcy w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku uzyskać. Trochę wcześniej tam jeszcze mniej nawet. No ale to i tak był już znaczący przeskok, dwadzieścia cztery, a sześćdziesiąt to jest prawie trzy razy więcej. E, oczywiście na to zwiększenie armii musiała się zgodzić Rosja i się zgodziła, bo liczyła, że te wojska ewentualnie można byłoby wykorzystać w wojnie z Turcją. E, jak czas pokazał, yy, zostały wykorzystane przeciwko Rosji, czego się ona wtedy akurat nie spodziewała. E, innym ważnym prawem było prawo o miastach, e, które dawało mieszczanom pewne prawa, których oni wcześniej nie mieli.
No i bardzo przez to cierpieli, że tak powiem, cierpieli, no ponosili pod, duże nakłady na państwo, a żadnych praw praktycznie nie mieli. Trochę lepiej tylko im się żyło niż chłopom. Po pierwsze, zapewniono im nietykalność e, osobistą, chyba że ktoś był bankrutem, no to wtedy miał pecha i nietykalny nie był. E, mogli nabywać majątek. W wyjątkowych sytuacjach, jak już tam się im naprawdę dobrze powodziło, mogli zostać nawet szlachcicami. To jest dosyć ciekawa sprawa, czyli stan szlachecki się otwierał. E, mogli, mówię, nabywać majątki. E, nie można było ich wtrącić do więzienia bez wyroku sądowego. To też jest ważna sprawa. E, zapewniano im takie samo prawo jak szlachcie wcześniej. I mogli sprawować urzędy duchowe, duchowne, przepraszam, wojskowe, czyli mogli zostać nawet oficerami, co, czego wcześniej nie można było zapewnić, i mogli być urzędnikami. To duża poprawa sytuacji mieszczan. Nie zrównało, nie zrównywało ich to z, w pozycji ze szlachtą, ale robiło duży krok w tym kierunku. Chłopi wtedy nie otrzymali żadnych praw jeszcze. I tak mijały lata i w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku uchwalono Konstytucję trzeciego maja i to sobie zapiszcie, pokolorujcie, podkreślcie. Kiedy uchwalono? No trzeciego maja. No. Ale kiedyś widziałem pytanie, kiedy, którego, kiedy dokładnie została uchwalona Konstytucja trzeciego maja, no to trzeciego maja. Druga na świecie, pierwsza była amerykańska, o czym już oczywiście wiecie, bo lekcję na ten temat się udało przeprowadzić. I tu też jest ogromna zmiana. Monarchia konstytucyjna, czyli tak jak w Wielkiej Brytanii, i król miał być dziedziczny, królem, królami mieli być elektorzy z Saksonii, czyli książęta z Saksonii, czyli potomkowie Augusta trzeciego Sasa i Augusta drugiego Mocnego. Co ciekawe, nikt ich się o zdanie nie pytał w tej decyzji, czy oni by chcieli być tymi królami. Tak sobie Sejm zadecydował i tak według Sejmu miało być. Ważna sprawa, miano zlikwidować liberum veto, czyli coś, co paraliżowało Polskę od połowy siedemnastego wieku notorycznie. Miano wprowadzić trójpodział władzy. Jest tam Sejm, on uchwala sobie prawa, jest król i Straż Praw wykonuje to wszystko, no i są oczywiście niezawisłe sądy, czyli podobna sprawa jak w Stanach Zjednoczonych troszeczkę wcześniej. I zapowiedziano, jeszcze nie wprowadzono, zapowiedziano ochronę chłopów. Ci chłopi kiedyś tam mieli zyskać prawa, ale jeszcze ich nie Zyskano. A i ważna sprawa jeszcze taka, nie było już podziału Litwa, ojczyzna moja, Rzeczpospolita, ojczyzna twoja, tylko jest Polska i Litwa razem w jednym państwie, jeden, jeden, że tak powiem, nie wprowadzamy podziału, to jest korony, to jest Litwy, tylko jest jedna Rzeczpospolita, bez żadnych podziałów, czyli po od, trzysta, od tysiąc trzysta osiemdziesiątego piątego, czyli od początku Związku Polski z Litwą, już dopiero w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wprowadzono pełne scalenie państwa. Wszystko ładnie, wszystko pięknie, tylko że ci posłowie, którzy się na tą konstytucję na pewno by nie zgodzili, a którzy się rozjechali do domu, no stwierdzili, że tak trochę się zrobi, dali zrobić w trąbę. E, no poza tym byli na utrzymaniu rosyjskim, kasa, kasa z Rosji płynęła, no i zaczęli się buntować. I rok później, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim już w wakacje ciepło było, przyszedł rozkaz z Petersburga, macie się zbuntować. I zbuntowali się, zawiązali konfederację, w, ktoś zadanie pewnie przysłał z matematyki, zbuntowali się w miejscowości Targowica. Na kolejnym filmiku krótkim wam wyślę, gdzie ta Targowica była i jak wyglądał drugi rozbiór Polski, do czego dojdziemy. My ten filmik tutaj utniemy trochę wcześniej. Mamy Targowicę zawiązaną w wakacje w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Wkracza do Polski armia rosyjska. Rozpoczyna się wojna polsko-rosyjska z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Dochodzi do bitwy pod Dubienką, pod Zieleńcami, gdzie Kościuszko i e, bratanek e, króla, czyli Józef e, Poniatowski dostają i paru innych dostają order Virtuti Militari specjalnie na tą okazję ustanowiony. Książę śle apele do króla, że jest super, że wygra się tą wojnę, bo jest opór społeczny przeciwko Rosji, ale król się załamuje, bo caryca wystawia mu ultimatum, że mają przestać się, że tak powiem, bić z Rosjanami Polacy, ee, bo inaczej zrobi krzywdę, rozbierze Polskę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc król przeszedł na stronę Targowicy, zdradził Polskę. No właśnie, Targowica. Któż to była ta Targowica? Mamy takich trzech głównych zdrajców. Na powsze czasy za, będą zdrajcami nazywani. Jeden z nich się nazywał Seweryn Rzewuski, drugi Franciszek Ksawery Branicki i trzeci Stanisław Szczęsny Potocki. To ten był głównym buntownikiem, czy zdrajcą. Zdrajcą. Eee, Rosja przestano, przestano walczyć, wojna została przegrana, ale z obietnicy Rosji nici, że tak powiem, figa. Eee, Rosja doprowadziła do drugiego rozbioru Polski, o czym wam trochę powiem w drugim filmiku, taki krótki wam pokażę z mapą, żebyśmy sobie popracowali z mapą. Eee, lepiej myślę, że to się uzmysłowi niż mówiąc, o, tam była Targowica, o, a tam to Warszawa, a Kraków to, o, tu, tu.
No. E, życzę miłego dnia, e, udanej lektury. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. dwanaście minut, no to prawie ekspres jest. E, te rzeczy prosiłbym, jak jest możliwość zapisania, co tam się zrobiło na tym Sejmie Wielkim, co tam zapewniała Konstytucja trzeciego maja. Macie to też w waszej pięknej książce. W niej też bym proponował zobaczyć obraz z ogłoszenia Konstytucji trzeciego maja, jak sobie wchodzą do kościoła Świętego Jana, jest król niesiony, super fajnie, ładnie. E, przepraszam, Małachowski jest niesiony, król sobie wchodzi wcześniej. E, obraz jest trochę taki mieszany, bo niektóre postacie, postaci nie mogły tam, że tak powiem, e, brać udziału w takim zdarzeniu. E, to jest fantazja e, malarska. No, proszę sobie to obejrzeć. E, możecie sobie też przeczytać tekst źródłowy, dlaczego uchwalono konstytucję. To jest bardzo ładnie tłumaczone, że władza, o, władza już nie pochodzi od Boga, tylko od ludu. Ten lud zaczyna się liczyć i trzeba się też z nim liczyć. Ok, w następnym filmiku prześlę wam mm, mapkę, a myślę, że to tyle udanego, yy, udanej lekcji. No lekcja będzie jutro, ale ja już ją nagrywam dzisiaj na fali sukcesu. Tyle wejść, ile dzisiaj ja miałem <clears throat> na konto, to nigdy nie miałem. Rano sześć, no tam ktoś tam duka, o, tam pan zanudza, za chwilę pan wysyła za, zadanie z matematyki. E, <laughs> przepraszam, e, z polskiego i tak dalej, no i inne. <laughs> I no i jest odzew, jest odzew, robicie, strach wielki w oczach, e, tak, no, przekażę, przekażę. Tutaj dzielni uczniowie walczą z matematyką, z polskim, z muzyką. Miłego dnia, miłego dnia, pa.